Siemaneczko, korzystając z okazji, że właśnie wracam sobie z Mińska Mazowieckiego z ćwiczeń przed obchodami 15-lecia przystąpienia Polski do NATO, nagram sobie dla Was kolejny odcinek vloga. A dzisiaj opowiem Wam o tym, dlaczego jeżdżę na moto, a nie jak biały człowiek i reszta przyzwoitych obywateli samochodami. <laughs> Także zapraszam. Także, aby odpowiedzieć na to pytanie, należałoby się cofnąć trochę w czasie, ponieważ moje podejście do ruchu miejskiego i do tego, co z tym fantem zrobić, zmieniało się z czasem i w zależności od tego, co się ze mną działo, to miałem takie, a nie inne podejście. Także kiedyś, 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 jak byłem młodym chłopcem, jeździłem sobie wszędzie autobusami, ponieważ nie miałem prawka, no to oczywiście narzekałem na to, że w ogóle fu, fe, jest słabo. Chcę mieć samochód, chcę mieć prawko, no i co, 17 lat prawko zrobione, samochodu niet i dalej jeżdżone autobusami. A w pewnym momencie przejąłem po rodzicach auto, <laughs> Poloneza Caro, takiego Caro Caro, nie żadnego tam Borewicza, nie przejściówkę między Borewiczem a Karusem, tylko takie czyste Caro, pierwszą wersję, która wyszła na wąskim moście. Zajebista fura, ale to inna historia. <laughs> No i cóż, wymarzone auto pozwoliło mi jeździć tam, gdzie chcę, kiedy chcę, z kim chcę, jak chcę. No z tą różnicą, że trzeba było sobie zatankować ten samochód, który w ramach oszczędności był wyposażony w butlę z gazem. Gaz kosztował wtedy złoto 80, paliwo kosztowało 3,50, ale mimo wszystko gaz to wiadomo, ekonomia jazdy, no bo zbrodnia płacić 3,50 za litr paliwa. To było podejście sprzed kilku ładnych lat. Teraz gdybym miał powiedzieć, że zakładam sobie gaz, bo paliwo kosztuje 3,50, to pewnikiem parsknąłbym śmiechem. No ale mniejsza o większość, taka była wtedy rzeczywistość, taka była sytuacja, a nie inna. Także wówczas w ramach ekonomii samochód został zakadowany. No i co? No jeździłem sobie tym samochodem. Podejście moje do sprawy poruszania się po mieście Warsaw, które na dobrą sprawę jest niczym innym jak tylko jednym wielkim korkiem.
A no stało się znacznie przyjemniejsze, tak, no wiadomo, kiedyś to trzeba było iść na autobus. Ten autobus czasem przyjechał, czasem nie, czasem był na czas, czasem nie. Zimą zimno, latem gorąco, a tłum spoconych ludzi, wiadomo, że śmierdzi i w ogóle i w szczególe. Także wtedy podchodziłem do tego tematu na zasadzie takiej, że ja pierdziu, mam samochód, jeżdżę samochodem, jest zajebiście. No i wtedy wygrywał samochód, tak? Samochód ponad autobus, wygoda ponad wszystko. To było takie moje pierwsze podejście. Później w wyniku tego, że doznałem urazu kolana, <laughs> nie kontuzji, nie mylić kontuzji z urazem, jak się dowiedziałem. Przy okazji kontuzja to jest wtedy, jak ktoś ci wykopie w kolano, a jeżeli z własnej głupoty zrobisz sobie kuku w to kolano, no to wtedy to jest uraz. No i ja na nieszczęście moje miałem uraz kolana. Przez ten uraz wylądowałem sobie w szpitalu, miałem operację i generalnie w wyniku tej operacji zostałem wykluczony z grona kierowców na bardzo długi okres czasu. Tak, prawie z półtorej roku nie byłem w stanie niczego prowadzić. Także wówczas musiałem wrócić do jazdy autobusami. No i cóż, wtedy oczywiście podejście numer 2 zrodziło się w mojej głowie. Okazało się po tym okresie czasu, że no jednak jazda autobusem jest bardziej ekonomiczna i kosztuje mnie tak z 10 razy mniej niż jazda samochodem. Pomimo tego, że on był zagazowany, pomimo tego, że to paliwo było wówczas tanie, to mimo wszystko jazda autobusem na kwartalnym studenckim bilecie kosztowała mnie znacznie, znacznie taniej. A do tego można było sobie poczytać książkę. No i zauważyłem też, że jeżeli jadę autobusem, to przeważnie dojeżdżam na czas, ponieważ muszę sobie na ten autobus wyjść, muszę sobie pomyśleć, ile on będzie jechać. Także ustawiałem sobie wszystko w ten sposób, żeby się na czas w określonym miejscu znaleźć. Samochodem jest tak, że wiesz, że możesz sobie wyjechać kiedy chcesz. I kończyło się to przeważnie tym, że wyjeżdżałem za późno. <laughs> No także drugie podejście w moim życiu. No na zasadzie chrzanić wygodę, liczymy, stawiamy na ekonomię. No. No i tak sobie jeździłem przez ładny okres czasu, szmat czasu. W zasadzie, jeżeli gdzieś jeździłem samochodem, tylko jak mnie jacyś znajomi wozili, także z góry dzięki wszystkim, którzy słuchacie, a którzy mieli okazję przewieźć moje skromne dupsko. No i tak z przyzwyczajenia, jak już mogłem zacząć jeździć, to zacząłem sobie szukać nowego samochodu, no bo stary trafił na złą, bo stał sobie pod gałęziami. Jedyne co robił, to zbierał gówna od gołębi, wron i innego ptactwa, także sypał się na potęgę i w ogóle żal mi się go zrobiło, trzeba się go było poznać. Inna historia, who cares anyway. Anyway, stwierdziłem, że szukam sobie znowu samochodu, ale w tym czasie, jak się tak zacząłem rozglądać bardziej po ulicach jeżdżącymi autobusami, Zauważyłem, że coraz więcej motocykli na drodze i pewnie dlatego, że te motocykle w tych korkach nie stoją. One tam cały czas jeżdżą. No, więc stwierdziłem, że czas zakupić sobie moto, ponieważ moto pozwoli znacznie oszczędzić czas. Jesteśmy teraz na trasie, mojej starej trasie do pracy. Obecnie do pracy chodzę piechotą, ponieważ zmieniłem miejsce pracy. Wcześniej jeździłem na motocyklu, a to dlatego, że tym motocyklem jeździłem znacznie, znacznie krócej. Boże, co ty robisz? Słuchajcie, na tym odcinku trasy mogłem ją pokonać autobusem od 25 minut w święta, soboty, weekendy, kiedy to Warszawa wyjeżdża do domu i po prostu nie ma ruchu, do 2,5 godziny. Najdłuższa moja podróż wynosiła 2,5 godziny. Mega korek, masa deszczu. Zresztą zawsze jak jest deszcz albo jak spadnie śnieg, to Warszawa stoi. Jest to standard, jest to norma, tego się nie da zmienić. No, także tyle trwa podróż na tym dystansie. Przeważnie trwała godzinę z hakiem. Samochodem jechałem, udało mi się zaoszczędzić parę minut. Chyba z 10, może 15. Także, szczerze powiedziawszy, jak na przestawienie komfortu ponad ekonomię, 15 minut czasu szybciej to nie jest żaden wynik. To jest gówno, nie wynik. <laughs> Natomiast motocyklem ten dystans pokonywałem w 15 minut. Najdłuższa moja trasa, kiedy był deszcz, kiedy były wypadki i w ogóle była masakra na drodze. Stałem w korku w zasadzie od wyjechania z bramy aż po sam parking. Jechałem 30 minut. 25-30 minut, nie pamiętam. Coś koło tego, to był mój najdłuższy przejazd, moi drodzy. A przecież ja muszę jechać na stację. To był mój najdłuższy przejazd. W życiu nie jechałem tak długo i zaległ w mojej pamięci. Jednakże, biorąc pod uwagę, że w dwie strony do pracy i z pracy na tym odcinku drogi potrzebowałem 30-40 minut, żeby się znaleźć w pracy i z pracy do domu, łącznie, tak, w tej nazad. A jadąc autobusami <laughs> schodziło się czasami nawet 2 godziny dłużej. No to uwierzcie mi, że wybór motocykla okazał się jedynym słusznym, ponieważ pozwala zaoszczędzić mega czasu. To Ja rozumiem, jeżeli ktoś wiedzie statyczny tryb życia, siedzi sobie w domu i nie zajmuje się niczym po pracy, siada przed monitorem komputera albo przed telewizorem i nic nie robi, ogląda serial, ogląda filmy albo po prostu sobie gra, czy coś takiego. No oczywiście wam teraz powiem, że nie rozumiem takich ludzi, bo dla mnie jest to marnowanie życia i marnowanie potencjału, takie nic nieróbstwo. No to jeżeli ktoś wiedzie taki tryb życia, to dla niego to może być wszystko jedno, tak? Chcesz sobie jechać te 4 godziny do pracy w tą i z powrotem, twój wybór, twoja sprawa, możesz sobie tak jechać. Są oczywiście ludzie, którzy nie mają innego wyjścia, tak, ja to rozumiem. Są ludzie, którzy muszą jechać samochodem do pracy, bo na przykład mają dzieci, które zawożą do przedszkola, bo rozwożą całą rodzinę, ja to rozumiem, ale jest cała masa ludzi, którzy jedzie samochodami tylko dlatego, że ma samochód. A to już jest głupota. Bo raz, że to jest nieekonomiczne, a dwa, że no, na takim dystansie nie daje ci żadnej oszczędności czasu. No dobrą sprawę. Taka oszczędność czasu to, nie oszukujmy się, to nie jest oszczędność czasu. Także co, no, motocykl na Warszawę, zajebisty wybór. Także jeżeli macie możliwość, to polecam wam zrobienie prawka, przesiadkę na dwa kółka. A już niebawem będziecie mogli prawdopodobnie pojeździć sobie dwoma kółkami, mając tylko i wyłącznie kategorię B. Będziecie wtedy co prawda jeździli tylko 125, ale zawsze jest to jakaś przesiadka na coś, czym i tak szybciej dojedziecie z punktu A do punktu B. Także motocykl. Zdecydowałem się na motocykl właśnie głównie przez to, że ani ekonomia, ani wygoda nie jest dla mnie tyle warta, co po prostu mój własny, prywatny czas, bo te 2 godziny, które zaoszczędzam dziennie, jestem w stanie przeznaczyć na rozwój tegoż właśnie motovloga. Także, jeśli trafiliście tutaj przez przypadek i jeszcze mnie nie subujecie, <laughs> to zachęcam do subskrypcji, jeśli wam się oczywiście podoba. Zachęcam też do śledzenia moich poczynań na Facebooku, bo tam będzie tego, znaczy będzie, jest tego znacznie więcej. A na dzisiaj to tyle. Koniec końców meritum, najważniejszy wniosek z tej całej historii. Motocykl wybrałem dlatego, gdyż zbyt bardzo cenię sobie swój wolny, prywatny czas. Także dziękuję wam wszystkim za uwagę. Mam nadzieję, że wam się podobało. I cóż, widzimy się, słyszymy przy okazji następnej nagrywki. Na razie.